Czy wiesz, kto był jedną z najjaśniejszych gwiazd polskiej rozrywki w okresie PRL? Odpowiedzią na to pytanie jest Maria Koterbska, niekwestionowana ikona muzyki lat 50. i 60. w XX wieku. Ta utalentowana artystka podbiła serca Polaków swoimi przebojami, które na zawsze wpisały się w historię polskiej kultury. Wśród jej największych hitów znajdują się takie utwory jak Parasolki, Serduszko puka w rytmie czaczy, Karuzela oraz Augustowskie noce. Maria była znana jako królowa swingu, a jej twórczość cieszy się uznaniem do dziś, przyciągając wielu wielbicieli, którzy chętnie wracają do jej największych przebojów. Maria Koterbska zmarła 18 stycznia 2021 roku, mając 96 lat. Jej życie i kariera to prawdziwa opowieść o pasji i miłości do muzyki. Warto wspomnieć, że przez 70 lat była żoną Jana Frankla, z którym stworzyła niezwykle zgrane małżeństwo. Jan Frankl był jej największym fanem, a owocem ich miłości jest syn Roman Frankl, który zdecydował się podążać śladami swoich rodziców i związał swoje życie z artystyczną działalnością. Roman Frankl, urodzony w 1954 roku, to utalentowany polski aktor, piosenkarz i kompozytor. Ukończył studia na Polskiej Wyższej Szkole Teatralnej w Krakowie w 1976 roku. W drugiej połowie lat 70. był aktorem Teatru Dramatycznego w Warszawie, a w tym samym roku zadebiutował w filmie Na Srebrnym Globie, wyreżyserowanym przez Andrzeja Żuławskiego. Roman nie ograniczał swojej kariery jedynie do aktorstwa, był także uzdolnionym muzykiem, a wśród jego najpopularniejszych utworów znalazły się takie przeboje jak Mężczyzna na niepogodę, Copacabana oraz Drugi kwiecień i Maj. Na ekranie Roman Frankl zagościł w wielu produkcjach, a do najbardziej znanych należy Wielki Podryw, Urodziny młodego warszawiaka, Na Srebrnym Globie, a także Pierwsza miłość oraz Gra z cieniem. Jego talent aktorski zyskał uznanie nie tylko widzów, ale również krytyków, którzy dostrzegali jego pracy w obszarze teatru i filmu. W wieku 30 lat postanowił wyjechać do Wiednia, gdzie z powodzeniem ukończył kurs językowy, a następnie uczestniczył w warsztatach artystycznych w Salzburgu. Roman Frankl jest osobą bardzo chroniącą swoją prywatność, dlatego szczegóły z jego życia osobistego są rzadko publikowane. Wiadomo, że jest żonaty i ma dwóch synów. Mimo że aktorstwo w Polsce wciąż go interesuje, Frankl nie zapomniał o swoich korzeniach i nawiązał liczne kontakty z polskim środowiskiem artystycznym. W popularnym serialu Klan wcielił się w postać Stebana Wujkowicza, a jego ostatni epizod był emitowany w 282 odcinku, zatytułowanym Komisarz Aleksa. Roman Frankl, który przykłada dużą wagę do swojej rodziny, wciąż pozostaje aktywny na polskim rynku filmowym, a widzowie chętnie oglądają go w rodzimych produkcjach. Czy jesteś ciekaw, co jeszcze niesie ze sobą historia Marii Koterbskiej, czy można w niej odnaleźć coś, co nas zaskoczy? Może istnieje temat, który powinniśmy zgłębić? Jeśli tak, nie wahaj się skontaktować z nami przez czerwony telefon Radia Z, a może dotrzemy do interesujących informacji, które rzucą nowe światło na tę niezwykłą postać.